Hear the engine roar and I'm out the door. Live the high life I've been waiting for. Oh, oh, oh. Got no home and got no name. Changing my view again and again. Oh, oh, oh. Live in the moment till I die.
Clout Festival jest to jeden z największych polskich festiwali, który się rozrasta w bardzo dynamicznym tempie. Powiedziałbym, że ciężko o lepiej skrojony line-up, jeżeli chodzi o słuchaczy młodych, młodą publikę, powiedziałbym tutaj generacji Z, ale też są po prostu, są to raperzy, tak, a rap dzisiaj stał się nowym popem, a my gościmy największych artystów, światowe ikony, takie jak Playboi Carti, który nie tylko jest świetnym artystą, ale także performerem, a jego widowisko na żywo jest po prostu viralem ogólnoświatowym, ale także legendy, właściwie twórców tego gatunku, jakim jest rap, jak Gucci Mane, także naprawdę mamy plejadę gwiazd i coś dla młodszych, i coś dla starszych, ale wszystko obracając się wokół tej kultury hip-hopowej.
W zeszłym roku oni się spodziewali około pięciu tysięcy ludzi, a było dwanaście, tam pod stadionem Legii. No i z racji tego, że tamten teren się wyczerpał, musieli wymyślić inne miejsce, większe miejsce, ale jeżeli to będzie rosło w takim tempie, to w przyszłym roku tego już tu nie będzie, bo już nie będzie gdzie tego dać. To jest taki rozmach. No. Jesteśmy odpowiedzialni za nagłośnienie, jak sama nazwa naszej firmy wskazuje, Target Sound. Co prawda posiadamy, jak większość ludzi wie, jeszcze inne produkty, ale głównie zajmujemy się nagłośnieniem i jesteśmy odpowiedzialni za dwie sceny, za scenę klubową, w której właśnie tutaj się znajdujemy, jak również za główną scenę. Na głównej scenie użyliśmy nowego systemu, dla nas nowego, ponieważ zakupiliśmy całkiem niedawno system, nowy flagowy produkt firmy Meyer Sound, Pantherę. Efekt jest, myślę, zadowalający. Zobaczymy, czy artyści sprostają temu, żeby ten efekt pokazać ludziom, bo jeszcze nie wiemy tego.
Produkcja Clout jest to produkcja, z którą współpracujemy już po raz drugi. Jak widać, festiwal mocno się rozrósł. Tym samym wymaga zastosowania większej, potężniejszej techniki. W tym roku zdecydowaliśmy się na użycie głośników Meyer Sound PANTHER z kilku powodów. Po pierwsze, jest to jeden z topowych obecnie systemów na świecie, który jest wykorzystywany przy największych światowych produkcjach. Daleko nie szukać. Ten system był wykorzystywany przy produkcji trasy koncertowej Dawida Podsiadło na największych polskich stadionach, jak również koncert Metalliki na Stadionie Narodowym, również zbudowany był w oparciu o system Meyer Sound PANTHER. Dlatego też wybór tego właśnie systemu do produkcji imprezy o takiej skali, takim rozmachu jest jak najbardziej naturalnym wyborem. Ponadto jest to nasze pierwsze wykorzystanie tego systemu.
I nie ma lepszego miejsca, aby po raz pierwszy zaprezentować się w taki właśnie sposób.
Pół roku temu, jak przymierzaliśmy się do tego festiwalu i zobaczyłem ten teren, powiedzmy, w, w mapie Google'a, który dostałem od organizatora, to powiedziałem, że nie jesteśmy w stanie zagrać bez delaya. Oczywiście dostałem na tego delaya nie dostałem zgody, bo się okazało, że będzie na tyle szeroko, że ludzie będą gromadzić się na szerokość sceny. Jak się okazało, jak wszystko już zarosło lasem, czyli pokazała się zieleń, no tej szerokości nie ma tutaj w ogóle. Musieliśmy bardzo zawęzić to, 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 to nasze granie i udało się organizatora namówić na to, żeby nam postawili te wieże delayowe. Powiesiliśmy to, co mieliśmy powiesić na outfield, powiesiliśmy na delaye, czyli jakby efekt będzie pewnie bardziej zadowalający i przede wszystkim też zmieniliśmy trochę ustawienie głośników niskotonowych po to, żeby bardziej uzyskać taką linię, żeby nie grały na, na, na szerokość, żeby grały wąsko. Także próbujemy dogodzić wszystkim. Mam nadzieję, że to się uda.
Jesteśmy naprawdę pod wielkim wrażeniem, jesteśmy na świeżo wczoraj w nocy po próbie wizualnej, próbie teraz dźwięku. Próba dźwięku naprawdę topowa jakość nagłośnienia, wszystko wedle wytycznych największych artystów na świecie, według Rydera Playboia Cartiego, także spełniamy wymagania największych artystów tego formatu, a jednocześnie zapewniając świetny dźwięk dla naszych gości.
My mieszkamy w Polsce, to jest trochę jak z piłką nożną, mamy czterdzieści, czterdzieści milionów, czterdzieści milionów trenerów. Nie? Moje zdanie jest takie, że sam odbiór tego, co ten system potrafi, jest już bardzo pozytywny, bo jak z takiego małego głośnika, o tak małych gabarytach, o tak małych przetwornikach, bo nie są to systemy na piętnastocalowych głośnikach, ten system naprawdę gra głośno, naprawdę gra głośno, a przy tym y, gra spójnie i naprawdę równo, czyli na całym terenie w miarę to się wszystko zdarza, zgadza. No i, i myślę, że jest, to jest dobre dla nas otwarcie i będziemy oczywiście na bieżąco się douczać tego systemu i jakby będziemy go poznawać, żeby następne realizacje odbyły się troszkę w mniej takich nerwowych, nerwowych warunkach.
Jako firma Target Sound posiadamy bardzo bogate zasoby sprzętowe. Jesteśmy partnerami topowych marek światowych. Jesteśmy partnerem L-Acoustics K jeden, jesteśmy partnerem Outline G T O, a teraz jesteśmy również partnerem Meyer Sound Panther. Są to topowe marki na świecie, marki, które są uznawane przez prawie wszystkich światowych artystów, marki, które pokazują nasz ogromny potencjał, możliwości i które stanowią swoistą naszą kartę umożliwiającą nam wejście na rynek europejski.
Słuchajcie, zawsze jeżeli chodzi o produkcję, wydaje mi się, że mamy, przynajmniej z naszej strony, bardzo przyjacielską, dobrą atmosferę, w której się dobrze pracuje, bo mimo napiętych godzin, harmonogramu prac, zawsze stawiają na wysokości zadania e, i spełniają nasze oczekiwania jako organizatora. Przez to, jaka jest dynamika wzrostu tego festiwalu, rok do roku zmieniamy to venue. E, Przez Halę Expo, e, przez Stadion Legii Warszawa, a dzisiaj na tor wyścigów konnych Służewiec, gdzie prawdopodobnie wypełnimy maksymalne capacity tego miejsca. No, zadajemy sobie sami pytanie, co za rok.
I wish you fall out from my window, take a bad trip to the ground. Ooh. It'll be my pleasure, see you pressure just before you.